Cześć, witam serdecznie w piątek wyprawowy. Piątek niestety jest zimny, 8 stopni. Piątek jest zlany deszczem. Lało kurczę przed chwilą. Także pogoda mnie nie rozpieszcza dzisiaj, ale trudno. Nie patrzę na nic, idę dalej. Bardzo wysoko się znajduję w tej chwili. Nie wiem, czy kiedykolwiek byłem tak wysoko w terenie. Nie. A podążam do miejsca, które sobie na mapie znalazłem. Będą prawdopodobnie, mówię, nigdy tam jeszcze nie byłem, nie wiem, co mnie zastanie, ale prawdopodobnie są jakieś łączki, polanki, jakieś nieugory. No i <clears throat> ciekawość mnie zżera, <laughs> że tak się wyrażę. Ciekawy jestem, czy na takiej wysokości, na takich polach kiedykolwiek coś się działo, czy poprzednie stulecia coś tam działały, nie? Czy uprawiały, czy wypasały bydło. Jakaś fajna skałka, zaraz, a idę. No, czy wypasały bydło? Zobaczę, pochodzę chwilę. Może coś ciekawego wyjdzie w postaci jakiegoś świadka, typu plomba, jakaś koninka. Może jakiś feniks, cokolwiek wyskoczy. Będę wam się starał pokazać. <clears throat> No, 1000, nie 1000, tylko kilometr 900 miałem do przejścia, bo dojechałem do pewnego momentu już niestety dalej autem.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
O, już bym był na miejscu? Nie wiem, czy żeście słyszeli nawigację, czy nie, ale coś tam mi poplała. No nic, zaraz tam zobaczymy. A co tutaj się dzieje ciekawego? Co to jest? Jakaś tablica, ale co to? Huh. No zrobię sobie zdjęcie, spróbuję może później coś to przetłumaczyć. Jakiś postument z tablicą. No fajne to. Dobra, no, na czym ja skończyłem? Aha, że wyszedłem z samochodu, no bo dalej już nie da rady było jechać i przypiąłem pineskę. Kilometr 900 mi pokazała do przejścia na piechotę. No ale tu, nie wiem, chyba żeście słyszeli przed chwilą, nawigacja mi oznajmiła, że jestem już w pobliżu. Także zaraz chyba będzie rozpakunek.
Tam, gdzie zmierzam, ja ten temat już drążyłem od, kurczę, nie wiem, z półtora roku, a tak naprawdę intensywnie to się wziąłem za to gdzieś od miesiąca. Analizowałem, jak to ugryźć, z której strony się dostać. No i alternatywa taka, że do pewnego miejsca samochodem, a dalej niestety na piechotę. A może i stety, bo całkiem fajnie jest, fajnie się idzie. 1933 do 34. Dobra, moi mili, ja nie przeciągam i zaraz mam nadzieję, się zamelduję ponownie. Dotarłem na miejsce. Z tym, że kurczę, mrzaweczka jest. Co tu się dzieje? Tutaj trawa za wysoka, tam jest nisko. U, tam jakaś fajna polana też będzie. Zaraz tam podejdziemy dalej. O, bo tutaj mi się pokazał obiekt. Co tu znowu jest takiego? Desiderata. Krocz spokojnie wśród zgiełku i pośpiechu. Pamiętaj, jaki pokój może być w ciszy. Ble, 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 nie będę tego czytał. Teraz na koniec dopiskiem tekst znaleziony w starym kościele w Baltimore, datowany w roku 1692. Ładna data. No. Na moich nizinach, <laughs> że tak powiem, słońce widzę świeci, a tutaj jest mniej sympatycznie. Dobra, zabieram się do działania. Drugi sygnał, w sumie kilka sygnałów w jednym miejscu teraz podjąłem. W poprzednim nic wielkiego. Blacha do złomu z miedzi.
Już chowam momencik. Wyciągnąłem fajną, ciekawą rzecz w elementach. Niestety jest to uszkodzone. Są jakieś napisy. Jest to w trzech elementach, tak jak tutaj widać. Raz, dwa, trzy. Ja tego nie uszkodziłem. To było rozwalone, bo jakbym to gdzieś, nie wiem, przycisnął, przyłamał, to by był ślad świeżego materiału. To jest wszystko w patynie. Może się uda rozczytać, co tu jest napisane. Może się coś, kurczę, znajdzie, od czego to mogło być. Jedno jest pewne, było to bardzo fajne, bardzo ładnie to musiało kiedyś wyglądać. Albo jakiś coś, kurde, od... Ale wieje znowu, ja pierdzielę. No tu jest napisane Koenig. Okej, idę dalej, ale się rozwiało. Pokażę wam cztery rzeczy, które wyszły w ostatnim czasie. Nie nagrywam tradycyjnie, tak jak to zwykle u mnie jest, bo jest tragedia z pogodą, nie? Wieje za mocno, co chwilę takie kurcze przypływy są deszczu, po minutkę, po dwie, po chlapie, po chlapie, znowu słońce świeci i to tak cały czas taka pogoda jesienna. Bardzo mało jest sygnałów, jest jeden Ziko wyszło, to jakiś element było w bryłce w ten sposób, myślałem, że plomba będzie, ale to jest, nie wiem, co to może być. I wyszedł jeden pruski fening. No jest bieda z nim, no ale jest moneta jakaś tam, nie? Tutaj jest tyle miejsc ciekawych, że po prostu nie wiem, w którą stronę głowę obracać, nie? Bo na przykład idę sobie, idę, gdzieś stamtąd przelazłem. Zobaczcie tutaj, podejdę na chwilę. Z ciekawości. Coś tu takiego. Na dom mieszkalny to mi to nie wygląda za bardzo, bo okno jakieś. A kurde, idę. Idę z drugiej strony.
Co to było? Jakaś piwniczka, czy co to mogło być? Chyba tak. O, piękne kasztany. Dobra, ja idę dalej. Kręcę się. Uspokoiło się na chwilkę z wiaterkiem, bo widzę, że chmura idzie z deszczem. <laughs> Bardzo piękne Prusy teraz wyskoczyły. Piękny pruski guzik.
Tak czy nie? Bo coś teraz, no Prusy na 100%. Piękna korona. Ucho jest. Fajnie. Wyskoczył fancik. Mało bym się go tutaj spodziewał. <laughs> Akurat to na takim miejscu. Ta łączka jest piękna, to aż się prosi, żeby wejść. Tylko co tam się kurde rozpędzę, to muszę wracać, bo chlapie deszczem. Ja siedzę pod takim kasztanem. Mam majówkę. Kurde, tu chyba coś, albo to jest jakieś przypięcie, albo dostało to kiedyś. Chociaż jakby było uderzone, tu jest wypukłe, to tutaj by była dziura, a tutaj nic nie ma, nie? Będzie żyła majóweczka. Trzecia czy druga? Chyba już trzecia. A, bo ja myślałem, że będzie łuska, ale wyskoczył moniaczek. Dwa feningi pruskie. Dodatkowo jeszcze podkleję jeden fening Prusy i tutaj gniot z trzeciej Rzeszy, feningi. Ale te trzy monety to jest, słuchajcie, bilans chyba myślę pod 2 godziny, nie? <laughs> Także jest słabizna tutaj. Może nie tutaj, tylko w ostatnich 2 godzinach. No zobaczymy, co jeszcze będzie. No z tych 2 godzin to mogę śmiało powiedzieć, że pół godziny to jeszcze było posiedzenie pod drzewem, bo lało znowu, nie? <clears throat> Usiadł ja na takiej ławce tutaj, zaraz wam pokażę. O tak, jakieś fajne miejsce na skraju lasu. Usiadł, napił się kawy i to chyba był błąd, bo <laughs> powiem wam, że tak się rozleniwiłem, że mi się już nic nie chce, nie? <laughs> Nie, decyzja jest taka, że odpuszczę sobie dzisiaj, bo jest, no, nerwówka jest za duża, bo mnie kurwa za przeproszeniem ta pogoda. 10 minut chodzenia, 10 przerwy. Teraz akurat spokojnie jest, świeci słońce. Ciekawe jak długo. Od kolana do samego końca na dół, sam gnój i to tak to wygląda, nie? No mokro jest.
Mokro jest i tyle. Także to będzie koniec chyba, bo tak jak mówię, nie ma sensu. Szkoda trochę, bo nie wiem, kiedy będę miał następny wolny dzień. Mam nadzieję dosyć szybko to będę chciał tu poprawić, tylko niech się pogoda ustabilizuje. Ale słuchajcie, jeszcze tutaj kręciłem się chwilę. Wieje, przepraszam, nic nie mam wpływu na to. No, kręciłem się i gdzie ja? O, jest tutaj. Tutaj widziałem tylko jego mościa. Ciekawe, czy będzie coś z niego, jakiś żyjący, czy nie. Korzeń twardy. O, ho, ho. Będzie chyba dzisiaj jajko. No, zobaczymy, jaki ma korzeń. O, gdzieś może tutaj. No, zdrowiutki, nie? Będzie jajko. <laughs> Dobra, ale to jeszcze jest... Jeszcze jest nie koniec, bo... Gdzie to było? O, tutaj jest miejsce, gdzie wchodziłem. Jest tutaj. Ale noga. Ładny, ładny, ładny. Jest zdrowiutki. O, widzę, że tutaj jakiś nieduży wysyp był. O, tam jest, ale kurde, jak ja tam wejdę? A tu nic nie widać? Nie, chyba nie. Gdzie to jest tutaj? Nie no, wchodzę, nie odpuszczę go, bo wygląda zacnie. O, no to podgrzybek.
Może być. Ja mam prawie 2 km na piechotę do przejścia. Także chyba wiem, w jaki sposób spędzę ten czas, rozglądając się po poboczu drogi. Nie, tu już nic nie widzę, ale gdzieś może w trawie są. Dobra, nie przyciągam. I tak już jest przegięcie z czasem, kurde. Muszę zobaczyć, co tam się ponagrywało, czy to jest w ogóle sens coś posklejać. Jakiś sensowny film. Czy jest sens w ogóle coś posklejać i jak będzie sens, to no to coś tam dodam, zobaczymy. No, a tymczasem będę się żegnał, także dziękuję jak tradycyjnie za obecność. Kto tam posiedział, popatrzył wypociny moje. Myślałem, że coś więcej wyjdzie ciekawego, co bym mógł pokazać. No ale nie jest powiedziane, że nie będzie, bo może następnym razem. <laughs> Daj Boże. Okej, trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.